Ja wiem, że ludzie zwykle tego nie robią. Jak pada, to wolą siedzieć w domu, ale pada tak pięknie, że nie mogłem się powstrzymać. Patrzcie na to. No i tak przy okazji tego pięknego deszczu to jest świetna okazja, żeby pokazać, jak działa uszczelnianie zlewni, betonowanie. Patrzcie. Wody pada mniej więcej tyle samo tutaj na chodniku, co tu na ulicy i co tam pod drzewem. A nie, zaraz. Pod drzewem pada trochę mniej, no bo przecież intercepcja. Drzewo przechwytuje część wody. No ale przy takim dużym deszczu i po drzewie spływa. No ale co dzieje się, jak już ta woda spadnie, czyli deszcz dotrze do ziemi? Otóż na betonie bardzo szybko płynie do studzienek kanalizacyjnych. No i tam w dalszej części możemy się domyślać. Płynie jakimiś kanałami burzowymi, rurami, generalnie do odbiorników, jakimi są rzeki, po prostu. Czyli bardzo szybko tymi betonowymi rynnami płynie w dół do rzek. Razem z wszystkimi zanieczyszczeniami, które zbiera z ulic, śmieciami. No i właśnie. E, no i co to powoduje? Że poniżej takiego miasta, no ja akurat jestem w Krakowie, tworzy się fala wezbraniowa. Ta woda bardzo szybko dociera do rzek, więc bardzo szybko tam wzbiera. Wezbranie jest krótkie, ale może być bardzo duże i nagłe. Trochę lepiej sprawa się ma na mniej betonowych powierzchniach. No tu jest taka utwardzona ścieżka i pseudożwirek, po którym też, jak widzimy, płynie woda. Ale po trawniku już nie płynie. Tutaj woda ewentualnie stoi.
Dlatego tak ważne jest, żeby jak najwięcej obszarów było obszarami przepuszczalnymi dla wody, nieuszczelnionymi, niezabetonowanymi. Bo to działa jak gąbka. To jest naturalna retencja właśnie. I w mieście jest potrzebna tak jak wszędzie indziej, ale być może nawet bardziej. Nie mam tutaj przy sobie żadnej małej krakowskiej rzeki, żeby zobaczyć, jak formuje się wezbranie w tej rzece. A, no jest środek nocy, więc nie będę już jechał nigdzie w taki deszcz. Ale mogę sobie wyobrazić, że... Ale mogę sobie wyobrazić, że będą także w Krakowie piękne, nagłe wezbrania w rzekach, może jakieś powodzie błyskawiczne. Mówię piękne, nie w tym sensie oczywiście, że zależy mi na tym, żeby zalewało ludzi. Nic podobnego. Po prostu z hydrologicznego punktu widzenia jest to ciekawe zjawisko. To jak bardzo powodujemy to, że powodzie powstają. No bo to, że deszcz pada, jest czymś normalnym. Zawsze pada i będzie padał. Być może to, że dzisiaj pada tak intensywnie, jest spowodowane zmianą klimatu. Ciężko powiedzieć. Na pewno intensywność poszczególnych opadów wzrośnie. Już wzrasta. Więc no, <laughs> to też powodujemy. Chyba mi obiektyw zamógł. Wracam na beton mniej intensywny. Z betonu nadążyło spływać. O, no tutaj nie nadążyło, bo pod tym samochodem jest studzienka, która była po ostatnim deszczu zupełnie zatkana. No ale gdzieś tam spłynie. Patrzcie, jak szybko to odpływa. Każda taka studzienka to pewnie kilka litrów na sekundę. Więc wyobraźcie sobie tysiące studzienek, co kumuluje się w rzece. Przynajmniej rower mi wykąpało.